Es luz que puede tocar, es este no corazón. hay nadie más que tú. Y enciendes estrellas en mi interior. Y a donde vayas tú, y es que nadie más. I graj z Aniołem. Odcinek 103. Zmocz kilka ręczników. W zimnej wodzie? Tak, prędko. Ma wysoką gorączkę? Boże, oby doktor mu pomógł. Kiedy Mariczuj się dowie, pobiegnie do domu. Bóg z tobą, kandelario. Boże, oby dziecku nic się nie stało. Co się dzieje? Dziecko Mariczuj jest chore. Co z nim? Ma wysoką gorączkę. Doktor usiłuje ją zbić, bo mówi, że to niebezpieczne. Jest tam lekarz? Tak, doktor San Román. Nareszcie koniec. Oklaski są miłe, ale za wiele mnie to kosztuje. Jestem padnięta. Pomóż mi się przebrać. Zmywamy się stąd. Chcę ci coś powiedzieć. Dziecko zachorowało. Co? Nie wiadomo, co mu jest. Co mu dolega? Dzwonił do pana w pilnej sprawie. Kto? Pani Lala. Powiedziała, że dziecko jest bardzo chore. Chodźmy. Usiłowałem zbić gorączkę. Co mu jest? Ma jakąś infekcję. Umrze? Nie, jasne, że nie. Może to choroba zakaźna, odra albo ospa. I jest jeszcze rozpalony. Temperatura może znowu wzrosnąć. Trzeba ją kontrolować. Nie może być zbyt wysoka. Mogłyby wystąpić komplikacje. Co jeszcze powiedziała? Żeby pan szybko przyszedł. Fela twierdzi, że była bardzo zdenerwowana. Trudno było ją zrozumieć. Idę tam. Nic mu nie będzie. Nie odejdę stąd, dopóki nie poczuję się lepiej. Biedna nią, mama jest przy tobie. Połóż go, będzie mu chłodniej. Wolę go ponosić. Lepiej go połóż. Zrób to. Mi vida nació contigo. Contigo, las horas se pasan de largo. Tus ojos me llenan de encanto. Y la luna brilla por ti. Solo contigo, mis risas tienen sentido. Y hoy que estás aquí. Migo Se bien, mi vida nació contigo. Proszę wejść. Jak dziecko? Lepiej, jest w pokoju. Miło, że ojciec zechciał się pofatygować. Co tu robisz? Omar też pobiegł do Marichui? Tak, ale nie wiem dlaczego. Wolę nie myśleć, co się stanie, jeśli mój brat i Omar spotkają się u Marichui. Dlaczego? Bo ukochana Omara i Marichui to ta sama osoba. Boże, co się tam dzieje? Prędzej czy później musiało do tego dojść. Rozpęta się awantura. Mielibyśmy ją przegapić? Chodźmy. Ta sprawa pana nie dotyczy. A mnie tak. Proszę tu zostać. Idę do dziecka. Skoro mnie nie zostaliście, trzeba było wezwać pediatra. Zostaw go. Zająłem się nim. Teraz trzeba poczekać na inne objawy. Chcę go zbadać. Nie ma potrzeby. Ja też jestem lekarzem. Nie przyszedłem tu jako lekarz. To jako kto? Jako ojciec. Jak to? Czyj ojciec? Tego dziecka. Jestem ojcem dziecka Marichui. Moja i dała mi wnuka. Bóg zlitował się nad mną. Jestem taka szczęśliwa, że uczynił mnie babcią. Ty ojcem tego dziecka? To do nie, nie pora na żarty. Nie jest mi do śmiechu. To nie żart, lecz prawda. Ojcem tego aniołka nie jest Amador Robles, lecz ja. To niemożliwe. Lilio, powiedz coś. Ona nie ma na imię Lidia, tylko Marićuj. Marichuj? Takie nombre, imię nosiła to, Twoja żona, bo ona była moją żoną. Niemożliwe. <noise> no, no <pode> Oszalałeś? <noise> Powiedz coś, zaprzecz. Nie mogę. Dlaczego? Es bo Juan Miguel mówi prawdę. Cudowna scena. Godna sztuki teatralnej albo telenoweli.